Ptasie pióraki.
Rosie, Kicku!
Co? Co to za hałas?
O, ćwiczyliśmy to całe wieki i w końcu jest idealnie. Nie uwierzycie własnym oczom. Gotowi?
Dzióbku! To było niesamowite!
Ło, co to było?
Podwójna pętla w tył, oczywiście.
Ola powinna to zobaczyć. I Bruno, i...
Może zrobisz pokaz?
Brrr, masz rację! Najwspanialszy pokaz powietrzny na świecie! Pomożemy ci. Właśnie, będziemy mm, ptasimi piórakami.
O, ale super! Zawsze chciałam...
O, musimy ćwiczyć, nie mamy czasu. Chcę, żebyście zrobili mi dużą scenę na mój cudowny powietrzny pokaz.
Jak dużą?
Wielką! Jestem przecież wielką gwiazdą. Potrzebuję wielkiej sceny. W górę, pióraki! No i jak było?
E, no cóż, dobra robota.
Yy, jak na początek to nieźle.
To było okropne!
Nie muszę tego wysłuchiwać.
Ale może być świetne, jeśli się zgracie.
Mam deski, zrobimy tę scenę migiem.
U, są sfatygowane.
Kilka gwoździ, trochę kleju, będzie dobrze.
Dzióbek chce mieć coś wyjątkowego. Musimy znaleźć dobre drewno i zrobić to porządnie.
Ach, czyli wolno.
Z flagami dookoła będzie ładnie wyglądać. Świetny pomysł. Mam ich trochę w domku. Przyniosę balony. Co to za pokaz bez balonów?
Musicie trochę dłużej być z tyłu. Pamiętajcie, wszyscy przyjdą oglądać mnie. O, dzióbka!
I mnie!
I mnie. My też jesteśmy ważni. No jasne. Wy macie najważniejsze zadanie. Wyeksponować mnie.
Wow, ale zaparkowałem. Haha.
Myślałem, że pracujemy wspólnie.
Haha, pracujesz tak wolno, że ja w tym czasie zdążę się pobawić. Proszę.
Mamy już w sam raz drewna. Dzięki.
Nie ma sprawy. Wow, haha.
Wiesz, musimy jeszcze rozłożyć stoisko. Stoisko? Jakie stoisko? Z lizakami i popcornem. Co to byłby za pokaz bez popcornu i lizaków? <laughs> Chyba masz rację. Chodźmy po nie.
Jesteście gotowi? Trzy, dwa, jeden, start! Grrr. Przepraszam, ale muszę być na środku sceny.
Ciągle to powtarzasz.
No, i jak ci się podobało?
Nic nie powiem, bo ostatnio się zdenerwowałeś.
Urr, I tak wiem, co myślisz. Och, Kicku, czy mógłbyś pomóc ptasim piórakom w przygotowaniach?
Chcesz, żebym ja wam pomógł? Dobra, więc zrobimy to po mojemu.
Lubię pączki, skaczę, skaczę, galaretka!
Niestety, żołędzie, to jest pokaz powietrzny dla ptaków. Nie jesteście ptakami, tylko...
Słuchajcie, pióraki, pierwsza zasada.
Chcę powiedzieć, że...
Sz. Pierwsza zasada brzmi, musicie mnie słuchać. Do pokazu zostało już niewiele czasu.
Urr. A druga zasada?
Wszyscy musicie robić tę samą rzecz w tym samym czasie.
Tą samą? Ale ja jestem dzióbek! Gwiazda!
Tak, tak. Chodźcie, pióraki.
Hmm. Jeszcze tylko dodam trochę kleju i gotowe.
W końcu.
Dum, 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 dum. O, o, o nie! Filipie! O, jeszcze nie skończyłem! O.
Podfruwajki, tędy proszę. Nie, tędy. No właśnie, małe podfruwajki.
Hej!
Cześć, dzióbku, twój ptasi stół jest gotowy.
Chyba masz na myśli moją scenę. Wszyscy będą na mnie patrzeć.
Dzióbku?
A, to znaczy na nas, na pióraki.
Szybko, zaraz zaczynamy.
O, nie mogę się doczekać.
O, o, powodzenia, kochani. Do boju, pióraki!
Do boju, pióraki!
Tym razem nie będziesz mnie hamował, co? Co? Nigdy cię nie hamowałem.
Jak to nie? Nie nadążałeś!
Ha, ja przynajmniej nie macham ogonem na prawo i lewo, żeby się popisać.
O, to koniec, odchodzę.
To ja odchodzę.
Ps, wchodzicie.
Nie, Kicku. Ja wychodzę. Nasz pokaz jest odwołany. Ptasie pióraki nie istnieją!
Nie! Co?
Dlaczego?
Dlaczego?
Co się stało?
Nic z tego nie będzie. Każdy z nich chce być gwiazdą.
Ale to ja jestem gwiazdą!
Hmm. Wszyscy możecie być gwiazdami, tylko po trochu. Musielibyście się zmieniać. Dacie radę?
Dziś na pokazie witamy was! Powietrznych akrobacji to jest czas. W górę leć, potem w dół, potem zamień się. Nie rozczarujemy nigdy cię. Ptasi pióroku w górę leć. Umiemy pętlę, Pędzimy jak strzała albo jumbo jet.
Piruet też.
Pióracką nucąc pieśń. Raz. Dwa.
Tam prawie nie ma kleju.
Trzy.
I w końcu pracujemy razem.
Dołączcie się!
To już jest koniec, pora iść. I za uwagę dzięki ci. P to litera ważna jest, pióraki piękne i prędkie już żegnają się.
Podfruwajki. <laughs> I co jeszcze?
Umiemy pętle, piruet też. Pędzimy jak strzała albo jumbo jet. Ja też jestem gwiazdą, prawda, Rosie?
Ehm, chcesz usłyszeć prawdę?
A czy ty chcesz kanapkę z bananem i miodem?
<laughs> Kicku, jesteś gwiazdą!
<laughs> To zupełnie tak jak ty. Czasami. <laughs> Wymieniamy się.
Herbatka u królowej.
Myślę, że to już wszystko, Kicek.
O, dobrze. Teraz pora na porządne leżakowanie. Ach.
Uuu, mamy gości.
Witaj, Rosie.
Wejdź, Bruno. O, co się stało?
Wyglądasz, jakbyś zgubił jabłko, a znalazł ogryzek.
O, to przez to. <clears throat> Drogi Bruno, przyjdź proszę jutro do mojego pałacu na herbatkę. Królowa.
O co tu się martwić? Powinieneś się cieszyć. O, będziesz pił herbatkę z królową, Bruno. Herbatkę z królową.
O!
O, ale ja się martwię. Nigdy przedtem nie piłem herbatki z królową. Co ja zrobię? O, co jeśli będę miał okruszki na mojej brodzie? O, albo dżemik na moich łapkach?
To dopiero zmartwienie.
<laughs> Na szczęście trafiłeś we właściwe miejsce.
Naprawdę?
Trafił?
Tak. Zamierzamy nauczyć cię, jak pić herbatkę z królową. Prawda, Kicku?
Tak. Tak, zamierzamy.
O, dziękuję, o, dziękuję wam. O, o,
Wystarczy!
<laughs> Czy możesz postawić Kicka na dół, proszę?
o, o, ups, wybacz.
Dobrze. Przyjrzyjmy ci się. Hmm. Najpierw musimy cię ubrać.
I?
I?
O, wybaczcie, ale nic mi się nie podoba.
O, co lubisz w takim razie?
To, lubię to.
To nie jest do końca eleganckie, prawda?
O czym mówisz?
Hmm. Zaczekajcie.
Pokaż się, spójrzmy na ciebie.
O, tak.
Doskonale.
Teraz, kiedy wyglądasz dobrze, musisz też dobrze chodzić.
O, co masz na myśli?
Ona ma na myśli, że musisz chodzić prosto, pewny siebie. O, tak.
O, łatwizna, prościzna. Pom, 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 pom.
Tak, chodzi jak typowy niedźwiedź.
<laughs> Niedługo będzie chodził jak książę.
<laughs> Wyglądasz dobrze.
O, wyglądam głupio, prawda?
Nieprawda, Bruno. Wyglądasz świetnie. Tak trzymaj całą drogę na wzgórze.
O, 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 o.
A tam będziesz miał ostatnią lekcję.
<laughs> To jest moja najlepsza sztuczka. <laughs> Herbata z królową. <laughs> Będzie nieźle. O, mała Ola. <laughs> Ciekawe, co powie na spotkanie z królową. Droga Olu, zapraszam cię do mojego pałacu.
Na trzy. Trzy.
Tak jest, Bruno.
Świetne siorbanie.
Zawsze siorb, kiedy spotykasz się z królową.
Nie myślałem, że picie herbatki może być tak.
Siorbiące. To prawda, twoja ostatnia lekcja, Bruno. Chcę, żebyś powtarzał za mną. E -e -em. Rosie i Kicek szli z Saszą suchą szosą.
Rosie i Kicek szli z Saszą.
Nie, powtarzać ma Bruno.
O!
O, o, Rosie i Kicek szli z szasą, suszą, so, o. O, Rosie, Szasza z Kickiem szli szuchą, soszą. O. Rosie i Kicek szli z Saszą suchą szosą.
Bardzo dobrze, Bruno.
Zrobił to!
Oho, zrobiłem, powtórzyłem.
Wiesz co, Bruno? Myślę, że jesteś już gotowy na herbatkę z królową.
Oho, dziękuję wam. Rosie i Kicek szli z Saszą suchą szosą. Wiedziałeś?
Słuchajcie wszyscy, słuchajcie.
Co to jest, Olu?
Droga Olu, zapraszam cię do mojego pałacu na herbatkę. Podpisano królowa.
Jestem cały, nic mi nie jest.
Co to za pośpiech, dzióbku?
Po prostu dostałem zaproszenie na herbatkę z królową. Ja, dzióbek, z królową. Ha, ha, ha. Wiedziałem, że to tylko kwestia czasu, zanim osiągnę najwyższe miejsce przy stole.
Chyba nie tylko ty.
Drogi dzióbku, zapraszam cię do mojego pałacu na herbatkę. Podpisano królowa. Hmm. Bruno, czy mogę zobaczyć twoje zaproszenie? I twoje, Olu?
Co się stało, Rosie?
Poznaję ten charakter pisma.
Nie wiedziałem, że znasz królową.
Nie znam, ale znam tego, kto to pisał.
Co masz na myśli, Rosie?
Chodzi o to, że to napisał Filip.
Co?
Ale ja się wykąpałem.
A ja wypolerowałem mój dziób.
Tym razem posunął się za daleko.
O, biedaczki.
Hmm. Chodźcie za mną wszyscy.
Dokąd wszystkich zabierasz, Rosie?
<laughs> Na herbatkę z królową oczywiście.
Uhu, świetnie. Oho. O, myślałem, że to wszystko żart.
To jak dużo królowych znasz, Rosie?
<laughs> Tylko jedną.
<laughs> Um, dokąd wszyscy idziecie?
Na herbatkę.
Z królową.
Co? Tylko was nabierałem. To był tylko żart.
Mogę cię zapewnić, że nie ma nic śmiesznego w piciu herbatki z jej wysokością.
Um, czy mogę przyjść?
Uhu, a czy masz zaproszenie?
Nie.
Przykro mi.
Państwo dzwonili?
Przyszliśmy, żeby wypić herbatkę z królową.
Jej wysokość czeka na państwa w środku.
Co jest grane?
<laughs> Dziękuję za przybycie do mojego pałacu.
Wyglądasz pięknie.
Uhu, i stół z jedzeniem też.
<laughs> Tak. I w tym pałacu można mieć okruszki na brodzie.
I dżemik na łapkach.
Ho, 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 ho.
<laughs> Otworzę.
E, cześć, Kicku.
Panie Kicku.
E, panie Kicku, czy mógłbym też wypić herbatkę z jej wysokością Rosie? Proszę.
Możesz pod jednym warunkiem.
Jakim?
A, a, o, kelner, <laughs> jeszcze jedną lemoniadę tutaj. Poproszę.
W porządku, już panu niosę.
Rosie?
Tak, Kicku?
Czy nie byłoby wspaniale, gdybyś była prawdziwą królową?
Tak.
Mógłbym grać w gry, jakie lubię, kiedy lubię.
Tak. A ja mogłabym?
Z kim lubię? O, i zawsze bym wygrywał, bo wymyślałbym wszystkie zasady.
Tak, domyślam się.
I mogłabyś nosić największą koronę na świecie. I moglibyśmy mieć fabrykę słodyczy. Nie! Trzy takie fabryki. I lodowe jezioro, i domową jaszczurkę.
Co powiesz na niezwykle gadatliwego niebieskiego króliczka?
Nie ma czegoś takiego. Bąbelkową kąpiel, tak, truskawkową kąpiel bąbelkową.
Dobranoc, Kicku.
Dobranoc, Rosie. A, albo waniliową, albo obie.